Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach, tym razem silnik diesla dwa osiem C R D. Silnik głównie montowany w takich autach jak Chrysler Voyager, Grand Voyager, Jeep Cherokee, Dodge Nitro, Jeep Wrangler, Lancia Voyager. Tutaj oznaczony ten silnik był symbolem multijet. Tak naprawdę w szerokiej gamie koncernu Chrysler, Dodge, Jeep, Lancia. Co do samego silnika, sama konstrukcja silnika pamięta lata, początek lat dwutysięcznych, dwa tysiące pierwszy rok. Najsłabsza wersja o mocy od stu pięćdziesięciu koni. W późniejszym terminie silnik był modernizowany. Moc wzrosła do tutaj stu sześćdziesięciu trzech, stu siedemdziesięciu siedmiu koni, aż do najmocniejszej wersji dwustukonnej dwa osiem C R D. Co do samego silnika, jest to konstrukcja firmy V M Motori, cztery cylindry, szesnaście zaworów, wtrysk bezpośredni, Common Rail, wtryskiwacze elektromagnetyczne Boscha, później po dwa tysiące dziesiątym roku wtryskiwacze piezoelektryczne Boscha. Oczywiście rozrząd na pasku, wymiana co dziewięćdziesiąt, co sto dwadzieścia tysięcy w zależności od rocznika modernizacji tego silnika. Koło dwumasowe oczywiście, tutaj filtr cząstek stałych, w najstarszych wersjach tego filtra może nie być. Wymiana oleju co trzydzieści, co dwadzieścia trzydzieści tysięcy, najczęściej pięć W trzydzieści, pięć W czterdzieści, około sześć i pół litra mniej więcej. Co do samego silnika, to by było co do zalet tego silnika. W najmocniejszych wersjach bardzo dobra dynamika, elastyczność tego silnika. Silnik jest sam w sobie dosyć trwały, mało awaryjny, dosyć dobra kultura pracy. Najstarsze wersje oczywiście ta kultura pracy, głośność tego silnika jest mniejsza. Co do spalania, to tutaj w zależności od auta, w którym ten silnik był montowany, raczej w dużych samochodach, czyli spalanie mniej więcej w okolicach ośmiu litrów. Na, w mieście będzie to dobijać raczej do dziesięciu, na trasie znacznie mniej. Sam silnik był na przestrzeni lat modernizowany.
Także tutaj były wymieniane wtryskiwacze zastąpione piezoelektrycznymi i dodatkowo turbosprężarka o zmiennej geometrii. Tutaj też na przestrzeni lat ten silnik był modernizowany. Co do wad, no to tak jak w przypadku współczesnego każdego diesla, koszty serwisowania, filtr cząstek stałych, osprzęt. W najstarszych egzemplarzach dosyć ten silnik jest głośny, niektórzy na to narzekają. Tutaj warto na to zwrócić uwagę, kupując auto z takim silnikiem. Im młodszy egzemplarz po dwa tysiące dziesiątym roku, jedenastym, to te silniki są modyfikowane i mają lepsze osiągi, są jeszcze bardziej niezawodne. Także to by było na tyle odnośnie silnika dwa osiem C R D. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.